Spokojnie, nie odbija ci. To, co czujesz, to twoja dusza, która w końcu budzi cię do życia. Czasem zaczyna się od dziwnego niepokoju, czasem od myśli, to tak już ma wyglądać całe moje życie? Czasem od łez bez powodu, które płyną, jakby ciało wiedziało, że więcej już nie udźwignie. Jeśli rozwój duchowy zaczął cię pochłaniać i trochę cię to przeraża, potraktuj to jako zaproszenie. Twoja dusza szepcze ci, że przyszedł czas, żeby wrócić do siebie. Odzyskać intuicję, miękkość, moc, głos. Więc to nie jest dziwna faza, to po prostu przebudzenie. Choć umysł bardzo by chciał, to pamiętaj, że nie musisz wszystkiego rozumieć. Wystarczy, że zaufasz temu, co czujesz, bo twoja dusza już wie, dokąd cię poprowadzi. Daj znać, jeśli też jesteś tą osobą, która przebudziła się ze snu ego i stawiasz na głos duszy.